Siemanko, z tej strony Fox, a to jest prezentacja postaci Maga, 86 poziom, który jest pewnie wam już znany na moim kanale. A jeśli nie, to zapraszam do śledzenia filmów. Dobra, od czego zaczynamy? Zaczynamy od może od wróżek, chociaż nie, zacznijmy od EQ. Więc tak o. Różdżka to Serafina, 85 poziom, U6 plus 8. No i tutaj osłonka jest super, niezakłócony, mała otwarta rana, tutaj jest syf, tutaj zwiększone obrażenia, SL, procent do obrażeń i zdobycie większej ilości PP, czyli punktów, tych punktów na karcie SP. Dobra. Tutaj kryształka na 70 poziomu, 7 plus 7. Będzie to wymieniać na 88 albo 90, ja już sam nie wiem, jak to tam było, ale chyba na 88 będziemy to sobie wymieniać tutaj. Ale kryształka jest spoko, fajna. I tutaj miotacz na <laughs> 58 poziom, gdyż ponieważ Patrycja w ogóle nie siedzi na DG, także nie wiem, nie ma miotacza i będzie chyba dopiero na 90 nowy. Bizu jest z lodu, maska X, rogi bawoła, bez kostiumu, chyba że coś tu schowała nam. No, o. Coś tu ma, ale to chyba nie używa. Dobra, resy teraz sprawdźmy. Jeśli chodzi o resy, to widzę tutaj już kamienne na glace. Są to sumy piąte, czyli mają razem 60%. Woda, światło, tyle. No na magu jak wejdzie się na SP, to jest to dużo więcej zawsze. Teraz to chyba i to. I to jest na ogień, ma tyle. Teraz, Jezu. To chyba.
Nie? Co z tymi butami jest nie tak? A jest. A to, aha. Czyli na mrok jest trochę słabiej. I tutaj ma na wodę tylko połowę, ma tylko buty. Nie mogła upolować rękawiczek za dobrą cenę, także tak to wygląda. No i właśnie tutaj ma w EQ coś, taki właśnie porządek widzicie, u mnie nie wyglądało to tak ładnie. Patrycja dba o porządek właśnie, jak widzicie, i ładnie to wygląda, nie? Nie to co u mnie. No ale jakoś przeżyjemy. Dobra, teraz wróżki. To jest wróżka światła, najwyższy ma procent, 49, wróżka mroku 41, 47 jest wody i tu Slime 41%. Slime jest duża, czyli od 40% była kupiona. Dobrze, teraz SP. Holka jest to 81 plus 9. Vulcano jest, no jeszcze wam udowodnię, że jest plus 9. Vulcano jest 99 plus 9. DG jest 70 coś bodajże plus 5. I niebieski mag jest 91 plus 6. Także SP jest ok moim zdaniem. Reputacji ma 1,5 miliona. No, także do Rednosa brakuje jeszcze połowy, no już nie całą. I to by było na tyle. To by było na tyle, to już wszystko. Tak, nie, tak, nie, tak. Aha, jeszcze Red. No tutaj właśnie Red jest nieużywany, także muszę na niego wejść, bo ja nawet nie wiem, co z nim jest. Jest, widzę, plus 3. A Job ma 37, no i tak jak mówię, Patrycja na nim nie gra i go nie używa. Ale przyznam się, że ja czasem sobie na nim grywam, bo lubię Reda. Dobra, mam nadzieję, że wam się podobało, że trochę się zaznajomiliście z tą postacią, bo ja też przeważnie na niej sobie tam czasem gram. I tak to właśnie wygląda, także komentujcie, subskrybujcie, cześć, trzymajcie się i pa pa.